Obiadzik dany. Trzeba te dwie na ocielenie. Nie ma jednej, bo dzisiaj sprzedana. No ta ostatnio się ocieliła. Do ten od, do ostatniej krowy. Się mówi, jak, ktoś, jak to mówią, nowy nabytek. Jak ona czarna, tylko biała letko plamka w matkę powiedzieć poszedł. No fajny, wysoki. To jałówka, patrzę. I tu dwie jałóweczki. Fajne wyglądają. To tych jałówek. Te dwa cielaki. Do chowu. No i teraz dałem dla trochę osypki. Dla byczka. Zostaje do... Potem do krycia, jak urośnie krów. Fajny cimentarek. Przód wąski, dupa szeroka, trochę szersza. No co fukasz? Jedz, się nie bój. Niedługo będzie trzeba go trochę przeprowadzić do większego. Jeden cielek jest peś. Ładnie wygląda. No już ma i nie... Trochę ma już. A, sianka trzeba przynieść mu. No i dupencje. Tak jeżdżą po sobie, że tylko klok. Nie zdążysz posłać i klok. Mięsiste dupy, bo to brykają to. To się mnie kolega coś się pytałeś. No to tamtego mogę, bym mógł owalić, bo ten to jest trochę mniejszy. Tego to już bym jednego sobie przychował. Potem do krycia. Tamten już chodzi po tym brykają, chodzi non stop, to jeszcze go trochę podchował, żeby wyższy i można już zacielać, będzie krowy. Bo... A już, już. Żreć. Trochę taki nawet spokojny. Na jówki będzie chodził, to będzie spokojny.
Cienka skóra. Bardziej mięsiste się, się zrobili. A jak nie, to mogę sam sobie chować, nie? No, jedna jałóweczka, bo były dwie. Z dwa, no będzie chyba dwa tygodnie temu. Rano doisz, nagle be, przychodzisz, padnięte. Mój cztery miesiące chował. I jaka przyczyna ciorgo wie? Normalnie jadła, piła, jak raz i sąsiad gadał, byk. To dwa lata temu też rok czasu, byk czterysta pięćdziesiąt kilo padł. A, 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 a. Już ten dupcyć mu się chce. No tego to ja sobie będę zaraz do zacielania. Już raz puszczany był. No i git, teraz go na stanowisko się zabierze. Bo ich patrz z mordo. Zjadłeś? Zjadłeś. Jeszcze ci mało? Te koryto podnosi, to tu kacan jakiego już trochę zrobił sobie. Mięsień wyrabia. No zaraz będę bydłować. To będzie chodził. Fajnie stojały, stojały, bo to H F-y się mówi. Stojały w miejscu, teraz to poszły w górę. Teraz już trochę masy nabrały. Tylko sierść się błyszczy im wszystkim. I ta. No zaraz się przyniesie. Fajnie rośnie. Rosno i gitara. Dobra, siana. E, siana nie ma. Siana dać zaraz jeszcze dodatkowych rzeczy. I będę bujać. Taki ogólnikowy. Dawno nie było jak rosno. To by było na tyle.